W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Moi drodzy, ileż to trudów znosimy w naszym życiu, żeby dobra doczesne stały się naszym udziałem. Ileż trudów, ileż wysiłków, aby to, co przecież jest przemijające, mogło cieszyć nasze serce. Często możemy nawet narzekać na to, że tak wiele pracujemy, a przecież najczęściej pracujemy, aby osiągnąć coś, co prędzej czy później tak będziemy musieli oddać. Jeżeli nie teraz, już wkrótce, to na pewno wtedy, kiedy przyjdzie nam opuścić ten łez padł. A każdy z nas, czy bogaty, czy zamożny, czy wysoki, czy niski, czy urodziwy, czy może mniej urodziwy, czy kobieta, czy mężczyzna, czy mieszka w Bielsku Białej, czy w Nowej Zelandii, gdziekolwiek by przyszło człowiekowi żyć, opuści ten łez padł, prędzej czy później. I to wszystko po to, aby zyskać dobra przemijające, te wszystkie trudy, które podejmujemy w życiu. A w każdym razie większość z nich po to, żeby to, co przemijające, osiągnąć. W dzisiejszej Ewangelii słyszymy takie słowa naszego Zbawiciela. Już niedługo, a nie będziecie mnie oglądać i znowu niedługo, a ujrzycie mnie. Pan Jezus mówi przez te słowa, że to wkrótce nie ujrzycie mnie, przez to, że wkrótce nie ujrzycie mnie na sposób zmysłowy, czyli oczami, bo wraca On do Ojca. Nie będą już go oglądać oczy apostołów. Albowiem po śmierci On wstąpi właśnie do Ojca swego i odbierze od Niego należną Mu chwałę. Nasz Pan Jezus Chrystus. Ale po krótkim czasie ujrzymy Go oczami ducha, bo odbierając właśnie tą należną Jemu chwałę od Ojca, przyśle nam swego ducha, ducha Paraklita, Parakleta, przepraszam, Parakleta, który będzie duchem pocieszenia dla nas wszystkich. Z tej przyczyny będzie, mówi Pan Jezus, przy moim odejściu płacz i narzekanie, a świat weselić się będzie. Lecz po zesłaniu Ducha Świętego dla wszystkich tych, którzy uwierzą, nastąpi czas radości. A my właśnie w tym czasie żyjemy, moi drodzy.
Nasze życie jako chrześcijan jest to szczęście w nieszczęściu. Tak nazywano też pierwszych chrześcijan, jako tymi, którzy są szczęśliwi w nieszczęściu. Dlatego, bo żyjemy w świecie, który jest wrogi Ewangelii. Stąd jeżeli my jesteśmy jej wierni, musimy być przez ten świat poniekąd odrzuceni, prześladowani nawet, bo świat jest wrogi temu, co przyniósł nasz Pan Jezus Chrystus w dobrej nowinie, którą On jest sam przecież. Bo to nie można tego oddzielać, dobrej nowiny i Jego osoby. To On jest właściwie tą dobrą nowiną. W Nim wszystkie odpowiedzi na bolączki nasze znajdujemy właśnie w osobie Pana naszego Jezusa Chrystusa. Jesteśmy szczęśliwi, bo naszą nadzieję pokładamy w domu, w Bogu, który obiecał nam szczęśliwość wiekuistą, nieprzemijającą, nie taką, jak dają te dobra, o których mówiłem na początku, za którymi tak zabiegamy, za którymi tak biegamy, za którymi tak się trudzimy, a i tak one przeminą i tak będziemy je musieli kiedyś pozostawić tutaj na ziemi. Stąd Chrystus Pan przepowiada uczniom swoim ich cierpienie, ale zarazem i wesele. Przepowiada im, przepowiada, a również i nam. Bo moi drodzy, tak to się dokonuje w naszym życiu, że można je porównać, właśnie nasze życie, do takiej słodko-gorzkiej symfonii. I czy ludzie, którzy żyją tak, jakby Boga nie było, czy można o nich powiedzieć, że są pełni szczęśliwi? Ba, odważę się powiedzieć nawet, że dla tych ludzi, którzy żyją tak, jakby Boga nie było, a powodzi im się w życiu, jest ta, ten dobrobyt materialny, czy to jest uznanie ze strony świata, zaszczyty i tak dalej, są, moi drodzy, można powiedzieć, wyrokiem. Dlatego, że nie pozwalają im, czy może, jeżeli nawet nie, nie, nie aż tak daleko nie sięgajmy, nie pozwalają, ale w każdym razie utrudniają, <coughs> utrudniają im drogę do nawrócenia. Dlaczego dokonują się trudy w naszym życiu? Na pewno każdy z nich ich doświadcza niemal na co dzień. Dlaczego? Dlatego, żeby nas nie przywiązać zanadto do tego, co doczesne. Żebyśmy spojrzeli w górę, nie tylko byli ludźmi, którzy patrzą pod swoje nogi i nie potrafią oderwać wzroku, umysłu, serca od tego, co przyziemne. Dlatego dopuszcza Pan Bóg w naszym życiu trudne, żebyśmy zapragnęli szczęścia nieprzemijającego, szczęścia wiekuistego. Bo prędzej czy później, jak doskonale wiemy, każdy z nas będzie musiał ten łez padł kiedyś opuścić.
Jeśli nasze trudy wydają się nam zbyt uciążliwe, trudy tu na ziemi, to niech na myśl przyjdzie mu to porównanie, które stosował święty Jan Chryzostom, który mówił tak. Wyobraź sobie sytuację, w której to zostałeś obrany królem wielkiego jakiegoś imperium, panem wielkiego imperium. Ale przed objęciem stolicy tego imperium, przed intronizacją ciebie, musisz spędzić noc w oczekiwaniu, ale noc w takim ohydnym miejscu, śmierdzącej stajni, mówi święty Jan Chryzostom. Czybyś ta, ta noc byłaby dla ciebie nocą w pewnym sensie najpiękniejszą, bo osiągnąłbyś królestwo ziemskie, zaszczyty, władzę, pieniądze, dobrobyt materialny, uznanie ze strony ludzi, podziw ze strony ludzi. I wszystko to, aby osiągnąć coś, co jest przemijające. Bo największe królestwa tego, tego świata, największe imperia, wszystkie upadną i upadają na naszych oczach. Nawet jedno z nich upada teraz. Widzimy to. Wszystkie imperia upadły. Upadł Wielki Rzym, wcześniej jeszcze Egipt, Baby, Babilon i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie upadają. I dla czegoś takiego bylibyśmy w stanie spędzić straszliwą noc w śmierdzącym, brudnym miejscu. Wręcz w e, oczekiwaniu z radością. A tutaj te trudy, bo przecież życie nasze tu na ziemi, moi drodzy, jest niczym innym, jak mówi nasz poeta, jak jedna chwilka. Czym będzie wieczność świata, zanim on go pochłonie? Jedną chwilką. I właśnie ta, tutaj to nasze życie, ta słodko-gorzka symfonia, jaką jest nasze życie, jest właśnie tą jedną nocą. Jeżeli pozostaniemy wierni Chrystusowi, to potem czeka nas nieprzemijające królestwo. Bo jak mówi święty Augustyn, tam w niebie wszyscy są królami, ale takimi królami, którzy, których królestwo nigdy nie sczeźnie, nigdy nie przestanie istnieć. Do takiego królestwa można powiedzieć, że zaprasza nas dobry Bóg. A przecież te brudy, które te, te słabości, te wszystkie trudy, które przeżywamy na ziemi, nie pochodzą od Pana Boga. W pierwotnym zamyśle Bożym, w pierwotnym planie Bożym nie było trudów, nie było cierpienia, nie było, nie wiem, uciążliwej pracy i tak dalej, i tak dalej. Tego, co nam tak ciąży na co dzień. Nie było swarów i tak dalej. Nie było tego wszystkiego. Wszystkie te trudne sytuacje życiowe, które nas dotykają, są konsekwencją grzechu. Pochodzą od nas. Jak mówi święty, jak mówi Józef Sebastian Pelczar, Od nas, od ludzi, pochodzi grzech. Tylko to, co do nas przynależy w pełni, to grzech. Wszelkie dobro jest od Pana Boga. On jest źródłem wszelkiego dobra. Stąd nigdy nie, nigdy nie możemy oskarżać Pana Boga o to, że coś w życiu moim się nie powiodło, że coś mi ciąży w moim życiu, bo jest to konsekwencja bądź moich grzechów, bądź słabości innych, ale nie Pana Boga. A zwróćmy uwagę, że jakże często to Bóg jest najbardziej niesprawiedliwie ocenianą osobą, kiedy to zrzucamy odpowiedzialność za grzech właśnie na Boga. Bo Tyś, Boże, tak ten świat niesprawiedliwie urządził. Jest to bardzo, bardzo przewrotne, bardzo złośliwe oskarżenie, moi drodzy. Często jest też tak, że do tych grzechów jesteśmy najbardziej przywiązani. Czyż nie jest to brak roztropności przywiązywać się do tego, co da, nie daje mi trwałego szczęścia, a nawet często wprost mi szkodzi? Bo jak mówię, naj, bardzo często jesteśmy przywiązani do swoich grzechów, do tego, co nam ciąży tak naprawdę. Jeżeli jesteśmy kłamcami, to kłamca sobie nie wyobraża życia bez kłamania po prostu. Wydaje mu się, że będzie wtedy nagi, jak przestanie kłamać. Złodziej wydaje mu się, że jak nie będzie kradł, to umrze z głodu. I często właśnie do najbardziej do swoich grzechów jesteśmy przywiązani. Najtrudniej nam je oddać Panu Bogu, co dokonuje się w sakramencie pokuty przede wszystkim, ale też na duchowy sposób całego siebie, a więc całą swoją też nędzą, wszystko co wielkie we mnie, a to co wielkie to pochodzi w człowieku od Boga, ale także to co grzeszne, słabe. Złóż, droga siostro, drogi bracie, na ołtarzu. Wtedy, gdy Chrystus Pan ofiaruje się w darach ofiarnych Ojcu swemu. Gdy kapłan wyciąga ręce nad, nad darami ofiarnymi i mówi, wypowiada słowa hanc igitur. Ty, droga, mój drogi e, wierny, złóż swoje, całego siebie na głowie Chrystusa. Duchowy sposób. Wszystko to, co jest w tobie, całego siebie, bo oddajemy, oddać winniśmy całego siebie. Zwróćmy uwagę, że Chrystus oddaje nam się w Komunii Świętej cały, z duszą i z bóstwem, człowieczeństwem i z bóstwem swoim. I oddaje samo dobro, a przyjmuje co od nas? Grzech. Przyjmuje także nasz grzech, naszą słabość. Widzimy, jaka tu zachodzi tu przedziwna wymiana darów. Bóg daje nam dobro, samo dobro, naj, najwyższe dobro, jakim sam On jest, a od nas przyjmuje naszą grzeszność, naszą nędzę.
Aby się tak dokonało, abyśmy nie byli przywiązani do tych dóbr światowych, potrzebna jest asceza, potrzebne jest wyrzeczenie. Stąd święty Paweł w dzisiejszej lekcji przestrzega przed uleganiu pożądliwości cielesnej, walczącej przeciw duchowi. Ta pożądliwość cielesna trzeba rozumieć szeroko, moi drodzy, nie tylko jak, jako seksualność ludzką, ale wszystko to, co sprzeciwia się duchowi w naszym życiu. A więc wszelkie przekładanie ponad sprawy Boże tego, co doczesne, tego, co ziemskie, bo przypomnijmy, czym jest grzech. Grzech jest wszystkim tym, co przedkładam ponad Boga. Jeżeli stawiam to na pierwszym miejscu, przed Panem Bogiem, to wszystko jest grzechem. Nawet rzeczy godziwe. Jeżeli mówię, że zdrowie jest najważniejsze, rodzina jest najważniejsza, to stawiam to przed Panem Bogiem. To też jest grzech. Chociaż samo w sobie zdrowie, czy rodzina, czy nawet majątek sam w sobie nie jest zły przecież. Ale wszystko musi mieć swoje miejsce, bo jak mówi święty Augustyn, jeżeli Bóg jest na pierwszym miejscu, to wszystko pozostałe jest na miejscu właściwym. I sobie zadajmy, moi drodzy, pytanie, czy w moim życiu, w moim życiu indywidualnym, czy w mojej rodzinie, w moim miejscu pracy, w moim sąsiedztwie Bóg jest na pierwszym miejscu? To pytanie winniśmy sobie zadać, bo jeżeli nie jest, to mamy naprawdę, naprawdę wiele do naprawienia. A co zrobić, jeżeli spotkamy człowieka wrogiego nam, który nas krzywdzi, który jest nam nieprzyjazny, bo i takich spotykamy, i tacy jesteśmy często wobec innych. I tutaj sięgnijmy znów do świętego Pawła, ale tym razem z listu do Rzymian, który mówi takie słowa. Jeśli nieprzyjaciel twój głodny jest, daj mu pić. Tak postępujesz, zgromadzisz węgle żarzące na głowę jego. Jeśli tak postąpisz, zwyciężysz. Możemy dodać, poszerzyć niejako te słowa świętego Pawła. Wtedy rzucisz węgle żarzące na jego głowę, zawstydzisz go swoją dobrocią. Natomiast jeżeli będziesz chciał zwyciężyć zło złem, oboje się pożrecie i upadniecie. I tak się często do, w naszym życiu dokonuje. Nasze życie to takie pies pożera psa. Tak to często wygląda, że pies pożera psa. Wszyscy na tym tracą, wszyscy na tym tracą, a tylko zaciera ręce zły duch, diabeł. On się z tego cieszy. Niech ci głupi ludzie się żrą wzajemnie. On wtedy jest zadowolony. Tymczasem my zwyciężajmy zło dobrem. Nie, niech zło złem się odciśnie, niech przemoc się przemocą odciśnie. Nie. Zło zwyciężajmy dobrem, zgodnie z tym, co mówił święty Paweł.
Prośmy szczególnie o dar mądrości, bo on jest nam najbardziej potrzebny do tego i on jest tym najważniejszym z darów Ducha Świętego zresztą, który nam ukazuje drogę właściwą, czyli drogę ku temu, co wieczne. Pozwala nam w okolicznościach zwykłego, szarego naszego dnia odkryć to, co przybliża mnie do wieczności, to, co przybliża mnie do Boga, od tego, co mnie od Niego oddala. Temu jest właśnie potrzebny dar, do tego jest potrzebny dar Ducha Świętego. I dlatego odejście Pana Jezusa powinno być przyczyną naszej radości, bo daje nam Ducha Świętego, Ducha mądrości, który nas nauczy, jak tą drogą naszego życia podążać ku temu, co nieprzemijające, ku temu, co wieczne. Stąd rozumiemy, dlaczego winniśmy się radować. Daje swojego Ducha. Nie, odda- nie przestaje być z nami Jezus Chrystus, nasz Pan, bo daje swojego Ducha. Daje nam swojego Ducha. I to winniśmy za to dziękować Panu Bogu i tym się radować. A przewodniczką na tej trudnej drodze, niełatwej drodze, walki ze światem, z diabłem, ze swoją słabością, niech będzie nam stolica mądrości Maryja. Najmędrsza ze wszystkich stworzeń, chociaż wcale nie najbardziej wykształcona, nawet nie najbardziej inteligentna, ale najmądrzejsza, bo ona najpełniej zaufała Panu Bogu i teraz ona jest najbliżej tronu Bożego ze wszystkich stworzeń, jest królową wszystkich aniołów i wszystkich świętych i daj Boże, żeby w niebie dla nas wszystkich, jak tu jesteśmy, stała się także królową Maryja, nasza dobra Matka. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.